Panie Edwardzie, prosimy o klaps. Dziękuję. Możemy uznać.
Jesteśmy na festiwalu filmowym Offeliada, który właściwie wchodzi w dorosłość, bo to jest 18. edycja. To duża promocja dla Gniezna?
Tak, jest to 18. edycja festiwalu, czyli możemy powiedzieć, że od tego festiwalu będzie nasz festiwal dojrzałym festiwalem. Jest to duża promocja, już przez te 18 lat festiwal na mapie polskich festiwalów filmowych zajął swoją mocną, nienaruszalną pozycję i jest znany praktycznie w całym kraju i też za granicą, więc bardzo się z tego cieszymy, tym bardziej w kontekście tysiąclecia koronacji pierwszych królów w Gnieźnie. Cieszymy się, że tak duża frekwencja, takie duże zainteresowanie i tyle wspaniałych filmów nasi widzowie będą mogli obejrzeć. Serdecznie pozdrawiamy Gnieźnian i zapraszamy do oglądania filmów w Teatrze imienia Fredry w Gnieźnie.
Jest z nami Maria Zbąska, reżyserka i scenarzystka filmu To nie mój film, który otworzył w tym roku Festiwal Filmowy Offeliada. Pani Maria jest również członkinią jury głównego. Chciałem zapytać najpierw o Pani emocje związane z pokazem Pani filmu. Film otwiera w zasadzie festiwal. Jakie emocje towarzyszą Pani przy okazji takiego pokazu?
No, jeszcze ich nie znam, dlatego że dopiero za chwilę spotkanie z publicznością, więc zobaczymy. A jak się nie spodoba, no to będą słabe, a jak się spodoba, to będą wspaniałe, więc to jest film, gdzie dużo zależy, odbiór filmu naprawdę zależy od publiczności, więc zobaczymy, co się wydarzy na spotkaniu, które już zaraz.
Tak, zaraz spotkanie. A potem czekają Pani obowiązki następnego dnia jury głównego. I chciałem właśnie zapytać, jakie emocje towarzyszą Pani, jeżeli chodzi o właśnie bycie członkinią jury? Czy to jest podekscytowanie, czy nerwy związane jednak z byciem po tej drugiej stronie tym razem?
Na pewno bycie po drugiej stronie jest trudniejsze, dlatego że wiem, że każde wyróżnienie, każda nagroda bardzo pomaga filmowi i bardzo pomaga też twórcom. Więc ja zawsze, jak jestem w jury albo oceniam kogoś, to jestem naprawdę bardzo skupiona na tym, co oglądam i co czuję. To jest no, duża koncentracja.
Nasz festiwal tutaj przede wszystkim skupia się wokół filmów krótkometrażowych. Zresztą jeden z Pani filmów, Psu Brat, też brał udział na siódmym festiwalu filmowym Offeliada. Jakie różnice tutaj Pani widzi, oprócz tych takich klasycznych, produkcyjnych związanych z tworzeniem krótkiego metrażu, a jednak pełnometrażowego filmu fabularnego?
Wydaje mi się, że krótki metraż odżywa i wydaje mi się, że krótki metraż jest tak samo ważny jak długi. Nie tylko jest wizytówką jakby reżysera po to, żeby zrobić ten długi, choć bardzo często tak się dzieje, bo jak mają producenci, czy instytucje, czy no oczywiście rozmawiamy o PISF-ie, zaryzykować dla kogoś, kto wcześniej nic nie zrobił. Więc to jest super ważne, ale też to są absolutnie często zamknięte, fantastyczne dzieła, które zostają na bardzo długo. Więc ja nie traktuję tego jakoś tak ważniejsze, mniej ważne.
Super i życzymy takich właśnie emocji na 18. Festiwalu Filmowym Offeliada w Gnieźnie. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Czy jesteście dorośli już teraz?
Jesteśmy już dorośli, tak jest. Osiągnęliśmy pełnoletność.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Na festiwalu filmowym Offeliada są z nami nasi przyjaciele, czyli filmowe Podlasie Atakuje, które jest z nami w zasadzie od początku, od wielu edycji. Z jakimi filmami w tym roku przyjechaliście? Co to są za filmy?
Myślę, że to jest taka solidna mieszanka, bo mamy i fabułę, i dokument, i eksperyment, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Warto obejrzeć i samemu ocenić, bo mamy też teledysk, wideo, także jest różnorodnie. Podlasie się w tym roku rozkręciło. <laughs>
Właśnie, to, że się rozkręciło, to widać także po identyfikacji wizualnej, bo zazwyczaj plakaty, pocztówki, gadżety towarzyszące były z motywem zwierząt. W tym roku mamy typowy pejzaż miejski i nawet jakąś osobę, człowieka.
Tak, w tegorocznej edycji autorką grafiki jest Maria Tołwińska i nawiązała ona do po prostu grupy etnicznej obecnej na Podlasiu, czyli dresiarzy, których wszyscy znamy po trzech paskach na dresie. No i po prostu wydaje mi się, że jest to trochę innowacyjne i też zmienia, urozmaica po prostu kolejne edycje i też tą gamę graficzną, którą posiadamy od wielu lat.
Dobrze. Żubrówka w zeszłym roku miała osiemnastkę, w tym roku osiemnastkę ma Offeliadę.
Tak.
Jak myślisz, czego można życzyć właśnie waszemu festiwalowi, naszemu?
Myślę, że dalszego życia, bo to taka pełnoletność, to już coś znaczy, bo utrzymać festiwal przez tyle lat, no to nie lada wyzwanie też dla organizatorów. Także myślę, że tej takiej młodej energii wynikającej z 18 lat, mimo że 18 lat dla festiwalu to jest bardzo dużo, ale no młodzi ludzie w wieku 18 lat przecież to jest no dopiero co wchodzą w dorosłość. Także tej może właśnie młodej energii.